H H H H W W W D D D D P P P.
H, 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 W, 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 D, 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 P, E.
3 6 down. I am right at this shit though. Fuck that shit, let's stand this bitch.
Yo, Sheder, Kibon, Greedy, skurwysynu, ha. Czemu zawsze, zawsze, zawsze miałem przejebane? Nawet nie wiem, co rzuciło na mnie tsunami fale. Ja się nie chwalę paniem, tylko się żaleć paniem. Nie robię taniego flexu jak twoje kurwa ziomale. Nie no się chwalę, ale tylko kurwa skillami w rapie. Zobacz, jak łapię tą japą, nie śpię, rzucam bar za barem. I farmię kasę, żeby kiedyś popylać sportowym autem. Nie, nie żyję na pokaz, ale chcę pokazać mamie to, że umiem. Potrafię na życie zarobić kasę sam. Muszę się przebudzić, no bo do wykonania mam plan. Nie mogę teraz tak stać, patrzeć się, nie robić nic. Muszę być produktywny, muszę zarabiać siano kwit. Wiem, że nadużywam słowo kwit, ale jebać to. Wiem, że ona chciała mnie, ale kurwa mnie jebie to. Jestem artystą, dlatego chcę też artystkę mieć. Zamocz pędzel w farbie, nim pokoloruj mnie. Co ty o mnie wiesz? Nic nie wiesz, po co kłamiesz jej. Co ty o mnie wiesz? Nawet ja o sobie nie wiem tego. Suka ma spore ego, większe od mojego, to nie kłamstwa. Wiem, że chciałaby Adiego mieć. Kurwo, słuchaj, Adi to nie jest zwykła rzecz. Jestem człowiekiem, duszę mam, serce chyba też jeszcze. Duże problemy się zwiększają z każdym wersem. Duszę się, myśli zjadają powietrze. Sheder, zawsze, zawsze miałem przejebane. Nawet nie wiem, co rzuciło na mnie tsunami fale. Ja się nie chwalę paniem, tylko się żaleć paniem. Nie robię taniego flexu jak twoje kurwa ziomale. Nie no się chwalę, ale tylko kurwa skillami w rapie. Zobacz, jak łapię tą japą, nie śpię, rzucam bar za barem. I farmię kasę, żeby kiedyś popylać sportowym autem. Nie, nie żyję na pokaz, ale chcę pokazać matce. Yo, yo, keep on greeding, Sheder, ale poleciałem kurwa ładnie, mam do tego parę. No i talent. Na zegarku jest godzina 3:50. Dzisiaj 28 kwietnia. Na waszych oczach rośnie trapu jebana legenda. Inaczej kurwa Sheder.
Miałem zioma, z którym za małego kradliśmy cukierki. Ten ziomal był przykładem, bo był starszy i był wielki. Mordo ziomal miał konsolę, zaczęliśmy kradnąć gierki. Ja zdążyłem wyhamować, ale ziomal się rozpędził. Produkt się sprzedaje, teraz ziomal rzuca paki. 10 lat do przodu znają typa wszystkie flaki. Dają mu na chleb, on im rozpierdala flaki. Zioma zakochał się w szmalu, ignorował wszystkie znaki. Teraz nie znam swego zioma. Inne życie, inna droga. Inna droga. Kiedyś na tej samej łódce dookoła woda. Dwa dzieciaki za granicą, to nie czają ani słowa. Zioma zaczął latać turasami. Turasy mieli liczby, okolicą sterowali. Nic już nie widuje, zioma się porusza garażami. Jak narobił sobie długów, był ścigany maczetami. Ziomal był obsrany, bo był poszukiwany. Wiedział, że to kwestia czasu, zanim będzie skasowany. Zioma.